Cześć, witajcie! Ja jestem Oliwier L L, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam mechaniczne skrzydło ptaka. Mechaniczne skrzydło ptaka działa jak prawdziwe skrzydło, no i jest bardzo, bardzo duże. Jak robiłem to skrzydło, to nikt mi nie podpowiadał i tak sobie siedziałem pół godzinki i myślałem, aż w końcu zrobiłem takie oto skrzydło. Skrzydło porusza się poprzez krę-, kręcenie tego trybika. To skrzydło jest tak duże i tak ciężko się tym rusza, że będę potrzebował pomocnika. Pomocnik już przyszedł i będziemy mogli zaczynać opowiadanie. Skrzydło, jak widać, się zgina oraz podnosi i też rusza piórami. Jak widać, całe skrzydło jest poruszane poprzez ten tłoczek, który jest ruchomy na takiej korbce. Ten tłoczek przesuwa taki palik, który rozprostowuje oraz zagina skrzydło. Pozwolę sobie teraz tutaj odpiąć ten oto badylek i to działa w ten sposób. Kręcąc tym trybikiem poruszamy ten trybik i ten trybik duży porusza ten mały i ten mały porusza tą oto korbkę, o której wcześniej wspominałem.
A korbka porusza tłoczek i razem z tym tłoczkiem porusza skrzydło. A natomiast ciut wyżej mamy taki sam trybik jak tutaj, tylko że tutaj jest przekładnia i od tego dużego trybiku idzie taki mniejszy, który idzie tak poziomo. No i ten palik napędza taki oto podwójny klocek i ten podwójny klocek napędza taki oto klocek. No i on jest przyczepiony takim oto luźnym pinem i on do tego zielonego klocka jest przyczepiony takim pinem, tylko że jak widzicie, ten jest kremowy, a ja teraz na potrzeby tego filmu musiałem szybko poszukać i nie znalazłem takiego kremowego, więc wam pokazuję taki. No i u góry jest tak samo, tylko że to ten pin jest przełożony w tą stronę i ten pin, który tam jest, trzyma całe skrzydło. No i ten kremowy pin jest właśnie tutaj włożony w tą dziurkę. No i cały ten mechanizm podnosi skrzydło oraz opuszcza. Ten tłoczek nie tylko powoduje ruchy skrzydłem, ale też powoduje odchylanie skrzydła się do przodu. Właśnie teraz było skrzydło odchylone, teraz się chowa do tyłu. I co? Mam nadzieję, że odcinek ze skrzydłem Wam się podobał. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to koniecznie go zasubskrybujcie i jeżeli chcecie być na bieżąco, to kliknijcie w dzwoneczek. Ja się teraz z Wami żegnam. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!